Jeżeli chcielibyście, aby każda osoba zapisująca się do Waszej kampanii potwierdziła chęć otrzymywania od Was wiadomości, można to zrobić poprzez ustawienie wiadomości potwierdzającej w koncie GetResponse. W tym celu klikamy ikonę ustawień w prawym górnym rogu, a następnie przechodzimy do zakładki Pozwolenie. Najpierw musimy upewnić się, że wybrany przez nas typ zapisu ma włączone potwierdzenie subskrypcji. Jeżeli na przykład chcielibyśmy, aby wszystkie osoby zapisujące się do naszej kampanii poprzez formularz na stronie W W W otrzymywały wiadomość potwierdzającą, to pole musi być zaznaczone. Poniżej mamy już opcje pozwalające na dostosowanie wiadomości potwierdzającej do własnych potrzeb. Tutaj możemy na przykład zmienić pole nadawcy, a więc adres nadawcy, który będzie wyświetlał się w wiadomości potwierdzającej. Tutaj możemy również wybrać temat wiadomości, jeden z dostępnych na liście, ale możemy też wpisać własny temat. Jeżeli zdecydujemy się na swój własny temat, nasz zespół obsługi klienta będzie musiał go najpierw zweryfikować. Kiedy to nastąpi, będziemy mogli używać naszego własnego tematu. Przycisk poniżej pozwala na dostosowanie wiadomości potwierdzającej poprzez wybranie jej szablonu. Mamy dosyć dużo szablonów do wyboru, takich jak na przykład prośba o, prośba o potwierdzenie zamówienia, czy też prośba o potwierdzenie zamówienia e-booka, prośba o potwierdzenie subskrypcji newslettera i tak dalej, i tak dalej. Szablony te zawierają pole, w którym możemy wpisać swój własny fragment tekstu. Tutaj mam również link, który pozwoli nam na podgląd wiadomości potwierdzającej. Nasze zmiany potwierdzamy przyciskiem Zapisz. W zakładce Pozwolenie możemy również umieścić własny adres strony, która będzie wyświetlać się po kliknięciu linku potwierdzającego we wiadomości, ale możemy również pozostać przy stronie domyślnej GetResponse. Strona domyślna GetResponse wygląda w ten sposób. Natomiast jeżeli chcielibyśmy wstawić tutaj nasz własny adres, wystarczy wpisać go w tym właśnie polu. I gotowe.